No cześć, Markowe Klocki z tej strony, a dzisiaj w ramach RETROrecki temat, który zawsze jest bardzo deficytowy w serii City, czyli pogotowie ratunkowe.
Markowe klocki!
A dokładnie mówię o zestawie Ambulance z 1994 roku. Numer katalogowy 4 szóstki, 67 klocków plus dwie minifigurki. I na rynku wtórnym tak od 80 zł można go kupić. No i co tu mamy? Ameryki nie odkryję, w zestawie o nazwie Ambulance jest ambulans, czyli ten pojazd. Z tyłu oczywiście alternatywne konstrukcje, które można do niego zbudować, a tymczasem poglądajmy go sobie. Zespół ratownictwa medycznego gotowy do akcji. A co jest w środku? A w środku mamy panią, która potrzebuje pomocy i lekarza, który ewidentnie lubi swoją pracę. Od niego zacznijmy. Fajna czapka z nadrukiem, tutaj ratownika. Jest bardzo uśmiechnięty, ma te przeciwsłoneczne okularki na buzi. Tutaj koszulka, taka lekko rozpięta. Jest tu strzykawka schowana chyba. Jest znak też ratownictwa medycznego. Z tyłu jest pusto, białe spodenki. No wygląda bardzo dobrze ten lekarz tutaj, naprawdę. Bardzo w porządku nadruki. A pani, na chwilę sobie odczepimy z tych noszy. Fajna fryzurka, bardzo ładna. Tutaj widać, że damska figurka, pomalowane usta, tutaj oczka takie z rzęsami bardzo ładnie. Tutaj koszulka z ramionczkami odkrytymi i czerwone spodenki. Z tyłu tak to wygląda. No, figurki bardzo, bardzo w porządku, bardzo porządne. To jest taka mi się kojarzy z Paradisą, serią, ta figurka. No dobra, a zobaczmy karetkę. Karetka jest bardzo poprawna, fajna konstrukcja. Dziwnie jest taka oszklona dookoła. Tutaj jeszcze mamy jakieś takie żaluzje, rolety, to są akurat naklejki. Które z tyłu, wszystko widać, co jest w środku. Widocznie służba zdrowia w Lego City nie ma tajemnic. No ciekawa sprawa, ale tak. Zobaczmy tutaj. Są sygnały świetlne, jest dach otwierany, jest kierownica w środku, oczywiście drzwi też są tutaj otwierane. To był standard wtedy w klockach Lego. Też tu jest oświetlenie, tu jest też światło normalne do jazdy. To jest nadruk, tutaj ten symbol ratownictwa, symbol lekarzy. Jest antena, jakieś tutaj wietrzniki, kolejne oświetlenie. Tu jest tu otwierany, z takim ekstra szyberdachem zrobiony. No i można wyjąć ze środka nosze. Tam się spokojnie mieści właśnie minifigurka na tych noszach. Nic tam się nie blokuje. Także jest jak najbardziej wszystko w porządku. Z drugiej strony wiadomo, tak samo wygląda jak z tej. No i przód tu jest taka jeszcze maska samochodu, grill. No, Klasyczne autko, ale bardzo pozytywnie, porządnie zrobione. No i powoli przechodzimy do podsumowania. Jest to bardzo porządny, klasyczny zestaw. Prawidłowy pojazd, który spełnia swoją rolę jak najbardziej. Dwie minifigurki, lekarza, osoby poszkodowanej, są nosze. No jest wszystko to, co powinno być w takim zestawie. Jest bardzo poprawny. Daje spokojnie taki jasno-zielony kolor, pozytywna ocena. Myślę, że świetne uzupełnienie miasteczka Lego City, szczególnie, że tam zawsze tych lekarzy, szpitali i tak dalej brakuje wiecznie. Gdybym robił makietę, gdzie bym miał takie autka na 4 study, to bym obowiązkowo taką karetkę tam postawił. Tyle na razie. Dawajcie lajki, subskrypcje. Cześć!